Dzień dobry kochani, witajcie kolejnego dnia. Słuchajcie, zbieram się, muszę ogarnąć włosy i pomyślałam, że wykorzystam ten czas, żeby wam dać kilka takich update'ów. <laughs> Tak na szybko muszę je pokręcić, bo powiem wam, zaczniemy od złej rzeczy. No nie mogę się dogadać z tymi szamponami Chodakowskiej, tymi Bibio. No nie mogę, naprawdę. One dają mi taki efekt takiej miotły i to takiej zlepionej, że wręcz jak próbuję je wysuszyć, o, tam coś wystaje. Jak próbuję je wysuszyć tutaj, wiecie, od skóry, to po prostu okropne, te końce są takie, aż mi jest źle je rozdzielić, żeby tam dojść do nich, naprawdę. Wiem, że piszecie, że na początku może być ciężko, bo to wszystko musi się tam gdzieś wypłukać, ale ile to będzie ten na początku? No, już kilka razy umyłam i ten efekt jest okropny, no nie wiem, no zobaczymy. Pokończyło mi się też kilka kosmetyków i pomyślałam właśnie, że wam powiem. A, słuchajcie, ta poduszka. Te jedwabne poduszki, to jest po prostu jakiś kosmos, jak na tym się śpi. Normalnie czujecie się jak w jakimś luksusowym hotelu, naprawdę. Genialne. Ja miałam jakieś takie, wiecie, wcześniej też, ale no to jest jednak rzeczywiście ten z Lily Silk, to jest najwyższej jakości jedwab i naprawdę to czuć. I śpi się na tym jak w jakimś królewskim łożu. Och, genialne. Także to, kolejna rzecz, skończyłam ten krem Jan Marini. Trzęsą mi się dzisiaj ręce, bo jeszcze nic nie jadłam. Muszę coś zjeść na szybko, a wypiłam kawę, którą zrobiłam troszkę za mocną i po prostu telepią mi się ręce. <laughs> Wykończyłam ten krem Jan Marini. Ten. O. I powiem wam, że o, coś mi tutaj wibruje, że no krem jest dobry sam w sobie, jest bardzo treściwy, taki naprawdę głęboko nawilżający, odżywczy. Jak się budzę rano, to czuję, że ta cera, wiecie, że nic jej nie brakuje. Czy przez cały dzień. Ale kurczę, no za te pieniądze tutaj jest tylko 28 gramów. To szczerze, ja jakoś tego nie zauważyłam tego, jak go kupowałam. I trochę czuję się taka oszukana tym, nie? Że tak jakby jest go mniej, dużo mniej, a za tą cenę to raczej bym chciała, żeby było go więcej, albo chociaż takie normalne. Taka normalna pojemność, także powiem wam, że nie wiem, no, naprawdę nie wiem. W sensie nie wiem, czy do niego wrócę, czy jednak nie lepiej zostać przy tym Larensie, no zobaczymy. Ale naprawdę, generalnie krem sam w sobie jest bardzo treściwy, odżywczy, rzeczywiście daje fajny efekt. Tylko że no, w ile go zużyłam? Czy go miesiąc w ogóle miałam?
O to chodzi, nie? Kolejna rzecz, zużyłam tą małą próbeczkę, mam jeszcze cały krem, znaczy on też już jest tam trochę zużyty. Dermalogica, ten, coś mi tu cały czas wibruje, Dynamic Skin Recovery. I powiem Wam, że to jest fajny krem, on ma aż SPF 50 i on jest fajny, naprawdę, jako taka po prostu ostatnia warstwa, no to daje fajny efekt. Pamiętacie puder La Mer z Black Friday? No, kolejna fajna rzecz. Tak byle jak zakręcam te loki, powiem Wam, nawet nie myślę, co robię. Bardzo fajny, daje taki bardzo aksamitny efekt na twarzy, takiego po prostu, takiego jedwabiu. No fajny, naprawdę dogadaliśmy się, dobrze się trzyma. Tylko też tutaj jest właśnie problem z pojemnością, że ona jest mniejsza niż takich standardowych kremów, także tych pudrów. Także zobaczymy. Słuchajcie, zbieram się, bo postanowiłam zrobić coś dla siebie w tym właśnie takim, wiecie, zakręconym czasie, gdzie wszyscy skupiamy się na świętach. Postanowiłam po prostu pójść do lekarza. To jest coś, o czym się chyba mówi się, ale nadal się mówi za mało, nie? Że powinniśmy mimo wszystko, mimo tej całej sytuacji na świecie, mimo tego wszystkiego, wiecie, że pracujemy, że gdzieś tam jesteśmy zaganiani, że nie mamy czasu, to mimo wszystko powinniśmy się badać raz na jakiś czas. I ja postanowiłam, ja nie jestem najlepszym przykładem, wiecie, idealnego obywatela pod tym względem, dlatego właśnie chciałabym to zmienić. No i postanowiłam zacząć od najgorszego, czyli od ginekologa. No tak, także właśnie idę na wizytę. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. I tak, moi drodzy, pamiętajcie o sobie, że to zdrowie jest jednak najważniejsze, bo jak macie, wiecie, super pracę, pieniądze, szczęśliwy związek, piękne dzieci, to jak zabraknie zdrowia, to nic wam nie pomoże. Nie? Także takim mądrym <laughs> słowem chciałabym zacząć ten film. Dzisiejszy plan jest taki, że właśnie po... Tutaj coś mi sterczy, ale to wystarczy, bo już nie mam czasu. Że po tej wizycie chciałabym pojechać kupić jakieś takie naprawdę dobrej jakości buraki, bo <laughs> chociaż w zeszłym roku mówiłam, że nigdy więcej, tak spróbujemy zrobić zakwas, spróbujemy zrobić ten cholerny zakwas.
Ale zrobię go po prostu jakoś takie uszy jak u spaniela z włosów mi się ułożyły. Powiem Wam, że takim najprostszym sposobem. Najprostszym po prostu. Żeby nie przegiąć, tak? Także spróbujemy to nastawić. I czy coś jeszcze chciałam dzisiaj? Czekajcie, to chciałam te buraki. A, jeszcze muszę na pocztę pojechać, ale to już wiecie. Także tak, bo oddaję też tą kamizelkę z Karen Millen. Coś mi nie pasuje w niej, powiem Wam. Coś tutaj z tym materiałem jest nie tak, ona wcale fajnie, jak ją zakładam, to tak nie czuję jej fajnie. Widzicie, te włosy po tym szamponie są takie jakby taki hełm z waty normalnie. No nie pasuje mi ten efekt, no po prostu nie. Ja lubię, jak włosy są takie śliskie, fajne, można je łatwo podzielić, a tutaj jakbym je chciała podzielić, to one się... Nie no, teraz jak już są wygładzone prostownicą, to już trochę lepiej, ale coś tutaj mi nie gra. Także tak zaczęliśmy od narzekania. <laughs> Moi drodzy, ja uciekam. Odezwę się po. Pokażę Wam się tak na szybko. Zobaczcie, założyłam taką swetrową sukienkę. Do tego mam tutaj czarny pasek, brzuchu mi tak burczy. I mam tą krótką kurteczkę, którą widzieliście we wczorajszym filmie. Tutaj stoją te kwiaty, nie po to, żeby coś ukryć, tylko po prostu tak stoją. Na razie, bo nie mam jeszcze jak zrobić tej całej dekoracji. Ale właśnie pomyślałam, biorę też tą chustę, tą Favilier. O, tą. Oj, coś spadło. <laughs> To też biorę, ale na razie jest za ciepło. Więc w razie jakby tak, jednak gdybym stwierdziła, że jest mi zimno, to ją założę, a na razie po prostu będę ją miała ze sobą. Także tak, tu coś mi się troszkę pozwijało. O, także tak wygląda. Moi drodzy, proszę bardzo, cała ja. Jak to się mówi? Strach ma wielkie oczy. Tak też było w moim przypadku. Powiem Wam, że nie wiem, gdzieś słyszałam, że NHS jest taki straszny i zły i w ogóle. Korzystaliśmy, nie powiem, bo korzystaliśmy i to tak nawet konkretnie. My mamy bardzo dobre doświadczenia i tak samo teraz, jakby ta cytologia wyglądała tak samo w Polsce, to byśmy wszyscy nie mieli takich złych skojarzeń. Naprawdę, wszystko spoko, luzik, chwila, czysto, sprawnie, pani miła, a jeszcze pyta mnie, tak ładnie pachniesz, co to za perfumy? Ja mówię, że zielone Chanel, ale czy to jakieś nowe? Mówię, nie, nie, już wiele lat są, to chyba bardzo stary zapach tak naprawdę. A mówię, takie piękne będą na mojej wishliście na święta. Myślę sobie, no. <laughs> Także fajnie, tak jakby wiecie, rozładowanie atmosfery, nie? Napięcia. Także idę teraz na pocztę i tak myślę, że zasłużyłam na dobrą kawę. Jakby mi się za mało ręce trzęsły po tej porannej, to teraz sobie wypiję drugą. Tak, a może jakąś czekoladę?
Nie, taką pierniczkową kawkę. Tak, one nie są mocne. Także to sobie zaraz kupię. Powiem szczerze, że uwielbiam takie miejsca. Patrzcie, truskawki, maliny, jeżyny, wszystko. Wiem, takie miejsca, bo są takie kolorowe. Tylko czy mają? Tu jakieś ziemniory. O, jakie fajne marchewki. Czy mają dobre buraki? O takie. Ale one tak średnio wyglądają. Chociaż twarde. Myślicie, że takie to będą dobre na zakwas? Wszystko wygląda pięknie. A te pomidory też są fajne. Takie kolorowe. Różne. No nie wiem. Moje ulubione brukselki. Nie widzę innych. Co zobaczę. Nawet kasztany możecie kupić. 4 funty. Jakoś chyba nie podbiło to mojego serca, jak to jadłam, ale spróbowałam. O jak.
Then you know it's Christmas. Snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all.
Jakie zestawy. Normalnie można na prezenty takie coś do prezentów dodać. Takie małe. I zobaczcie, czego jest dostawa.
Then you know it's Christmas.
Dostawa moich ulubionych i w ogóle różne są. Barbecue.
Santa's on his way.
No i ten to oczywiście wziąłem. Najlepszy.
Stand under the mistletoe.
Hot mango. A nawet musztardowe z miodem.
Then it's Christmas Day.
Szybki rzut na to, co zostało jeszcze.
The joyful times we witness forever stays with us.
<laughs> Na święta trochę wieńców. Tych robionych ręcznie. Bardzo ładne.
Soon Rudolph hears his whistle and gathers all his friends.
Gra muzyczka świąteczna. A tak poza tym to już na święta mało co jest, powiem wam. Już tak naprawdę wiosną pachnie.
When Santa and his missus wraps the final gift, you know it's time for Christmas for each and every one.
<laughs> Żartuję oczywiście. Ale tu jest tego dużo, jak zawsze. Ale już jest inaczej poustawiane. O, tam zobaczcie w tle. Renifery śpiewają. Co my tu jeszcze mamy? No kwiat. Nie będę dzisiaj chodzić po kwiatach, ale tędy trzeba przejść, jak się wychodzi ze spożywczego. To tak czy siak można rzucić okiem. O, tam grają, śpiewają. Śmieszne to jest. Ale jak widać, dzieci przyciąga. I dorosłych też. Śmieszne.
Choinki, bardzo ładne. Tutaj też kupiliśmy tą naszą na zewnątrz.
Then you know it's Christmas.
Tam były. Także jeszcze są, jak komuś trzeba.
Snow starts to fall. And then you know it's Christmas for the children above all.
Takie mniejsze 30, 24, nawet 29, 39 funtów. Takie są ceny.
And then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way.
O, a ja idę do kasy.
We'll stand under the mistletoe.
To ładne.
And then
Wróciłam już do domu. Dzisiaj jest tak szaro cały dzień, mam powłączane światła. Słuchajcie, poczułam się tak słabo. Nie wiem. Zrobiło mi się jakoś tak dziwnie, słabo. A, bo ja tam widzę, że miga mi telewizor. <laughs> Naprawdę, musiałam coś zjeść. Znaczy, jestem pewna, że ostatnio jem za mało. I dzisiaj pierwszy raz to czuję, także trzeba to nadrobić. Naprawdę, muszę chyba zdjąć to, bo jest mi za gorąco, jest tak ciepło. Jak jest na zewnątrz chyba z 15 stopni. Nie widzę teraz. To jest mi za ciepło. Dobrze, że nie wzięłam tej chusty wcześniej, bo bym się przecież zagotowała w niej. Zrobiłam... Oho, prychacz. Prychaczu! Czego ty chcesz? Prychaczu, czego ty tutaj prychasz? Widzisz, że mówię i lecisz, tak? Myślisz, że coś ci spadnie. Mhm. Zrobiłam pierwsze zakupy świąteczne, słuchajcie. Takie, wiecie, nie kupowałam jakichś warzyw czy jakichś wędlin, tylko to, co tak naprawdę, wiecie, co jest takie długoterminowe. No i pokażę wam tak na szybko. Zaczęłam od... To nie jest na święta, ale Morris idzie jeszcze przed świętami do fryzjera w przyszłym tygodniu. I w zeszłym roku pamiętam, że kupiłam tym dziewczynom właśnie ptasie mleczko i one nam potem wysyłały zdjęcia dosłownie po 2 godzinach, że to jest puste i że co to w ogóle było, bo to jest przepyszne. To są Brytyjki, więc one nie znają ptasiego mleczka w takim wydaniu. Więc kupiłam im 2 opakowania. Kupiłam na to ciastko, na ten sernik, który chcę robić, takie herbatniki i do tego ser, taki tylko był. Moja mama powiedziała, że to będzie ok, więc taki kupiłam. Wiecie, takie podstawy typu to mleko, to masło, cukier puder, sól. Mam oczywiście kapustę kiszoną. Wzięłam też ogórki kiszone i słuchajcie, pamiętacie, w zeszłym roku też Wam mówiłam, to nie znacie generalnie, większość z Was nie znała takich rzeczy. Kupiłam kiszone liście kapusty. O, w ogóle to jest po polsku napisane, bo w zeszłym roku jak kupiłam takie, to w ogóle nie wiem, czy to jakoś po rumuńsku, jakieś to wiem, że nie było po polsku. I wczoraj też chciałam kupić, też w polskim sklepie, ale innym. I tam mieli całą kapustę taką kiszoną, mieli też liście, ale właśnie te niepolskie. I wyobraźcie sobie, że nie mogli mi tego sprzedać, bo nie mogli tego znaleźć w systemie, to jakoś tam w ogóle nie wyskakiwało, także nie kupiłam, ale na szczęście dzisiaj mi się udało. To jest na gołąbki, u mnie się robi gołąbki z kiszonej kapusty, także już to mam. Sól pokazywałam.
Te małe marcheweczki. Oczywiście kupiłam też buraki, ale już tam je wrzuciłam do zlewu. Kupiłam mnóstwo różnych przypraw, bo mimo tego, że mam gdzieś tam typu, nie wiem, jakieś ziele angielskie, czy liść laurowy, czy majeranek, ale to wszystko jest pootwierane, chciałam mieć takie świeże, nie? Dokupiłam jeszcze troszkę suszonych grzybków, sok do kompotu. No oczywiście standard, no przecież. Zawsze przed świętami te największe majonezy są w promocjach, także wzięłam oczywiście groszek, czosnek, drożdże do pasztecików, parówki, to nie na święta, tylko jeszcze teraz. Wzięłam też pastę, bo była Elmex Sensitive i wzięłam jeszcze rybkę na ten piątek po prostu, na jutro. I tyle chyba kupiłam, wydawało mi się, że więcej. To się tak wydaje, nie? Bo myślę sobie, ile zapłaciłam, ale to się tak wydaje. Także takie zrobiłam zakupy. Czemu ty tutaj sapiesz? Zaraz zamarynuję sobie pałeczki na obiad i zrobię ten zakwas. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Przeglądałam różne przepisy, tam zostały mi przez jednego z Was polecone i powiem Wam, że takie naprawdę najprostszy wybrałam. Po prostu wybrałam najprostszy. A jak nie wyjdzie... A, właśnie. <laughs> A jak nie wyjdzie, to na wszelki wypadek mam to. To jest na tyle dobre, że tak naprawdę, wiecie, i po świętach też się z chęcią taki zje, czy na przykład na Sylwestra. Jeszcze kupiłam oczywiście mój ulubiony ketchup. Zobaczcie, jak ktoś ma fajnie oświetlony cały podjazd. Nie wiem, czy tam jest jeden dom, czy kilka, ale wygląda to genialnie.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my
Gdzie księciunio przyjechał? Księciunio przyjechał oglądać światełka ludzi. Tak? Zobaczcie, jaki tu jest pingwinek mały, fajny. A tam co jest z tyłu? Mikołajek? Tak wygląda. Fajnie wygląda. Tutaj jest ładne miejsce, zobaczcie. Kilka domów. Mają podobny motyw. Tutaj się prawie że łączą te światełka. A tu jeździ dużo samochodów niestety. Ale poczekamy. Podoba mi się to właśnie, jak się tak, wiecie, sąsiedzi zmawiają i mają jeden motyw. Fajnie to wygląda, taki dwa razy większy efekt daje.
Na pewno w takich małych miasteczkach jest jakaś na przykład główna ulica albo jakieś są zabytkowe budynki, to często właśnie tak jest. Czy to mieszkańcy, czy to właśnie to miasto, jakieś tam władze takie coś zarządzają, ale to daje bardzo fajny efekt. Bardzo mi się to podoba. Wiem, gdzie tak jest, w jednym miejscu na pewno, niedaleko, także mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w tym vlogmasie wam to pokazać. Ale na razie pokazuję wam to, bo już to widziałam. Bardzo nam się spodobało.
Only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe.
Już wszystko jest w szybkowarze, zobaczcie, obrałam. Co tu jest? Ziemniaczki. No akurat ziemniaczków nie obierałam, ale jest cebulka, jakieś te marchewki, trochę brukselki. Tam pod spodem jest jeszcze więcej ziemniaków, pałki zamarynowane. I potem tylko trzeba będzie zalać bulionem i gotować. Spróbujemy, jak to będzie w szybkowarze tym razem, także zobaczymy później. A teraz czas na buraczki. Powiem wam, że ja to jestem przerażona, ale mam bardziej fancy gumkę. Nie mam recepturek w domu, dałam Invisibobble. Myślę, że to nic nie zmieni. Trzymajcie kciuki, żeby wyszło. Tym razem zrobiłam wszystko według przepisu. Bez chleba, bo podobno to ten chleb najczęściej sprawia, że pleśń się pokazuje, także zobaczymy. Zakwas zrobiony, pies wyprowadzony, tak, przyszedł tutaj. Przyszedł tutaj. Kot tam łypie zza drzwi w łazience. On uwielbia siedzieć w tej łazience. Także teraz czas na kalendarze, moi drodzy, bo dzisiaj otwieramy dwa okienka. 17. John Lewis mamy. Co to jest? Tonik z firmy Ren. Z firmy Ren jest taka maseczka. Też chyba z tej samej serii. Bardzo fajna, taka z kwasami. To też jest tonik kwasowy. Ajosko, taki całkiem spory. 100 ml, także nie w kij pierdział. 18. Pomadka z Maka, tak? Satin lipstick. No, wchodzisz tam. Bardzo fajnie. Kolor 824 Twig. Chyba wszystkie znamy te pomadki, prawda? Myślę, ojejku. Ojejku, taka w sumie... Nie, ta bardziej taka piękna. Ojejku. O, hello. No ładna, powiem wam. Taka intensywna. Ciekawa, jaka będzie na ustach. Jutro spróbujemy? No, fajna, całkiem ciekawa. Dobra. Który to był numer? 17, 18, tak? Czyli tutaj otwieramy to samo. Co my tutaj mamy? 17.
17. Co, Morisku? Co my tutaj mamy? O, dwie rzeczy, patrzcie. To jest jakaś Royal Vita Propolis. Maseczka. Ale co to za firma? Doktor... Dziwne. Vegan Kombucha Tea Essence. Ojejku, co to jest? Ale fajnie wygląda. Wygląda, jakby się zważyło. <laughs> Ale to zapewne trzeba jakaś esencja. Och nie, no tak, to ja po chińsku to przecież płynnie. Jakaś esencja. Ale jak się to stosuje, to muszę gdzieś wyczytać w internetach. Bo tutaj wkręcili mnie w chiński. Tutaj też jakiś tonik? Taki toner raczej. Klairs. Tak się to chyba ta firma nazywa, moi drodzy. Tak wygląda. Nie wiem, nie znam, nie słyszałam. Znaczy firmę znam, ale akurat o tym preparacie nie słyszałam. U, taki gęsty. Taki konkretny żel. No tak, więc mamy tonik, toner, coś, szminkę i maseczkę. Także całkiem fajnie jak na nadchodzący weekend.
Dzień dobry!
<laughs> Patrz, jakiego masz nosa dobrego, widzisz?
No ale idealnie, co?
Ideola.
No powiedziałem, że godzinę. No, godzinę się nie spieszyłem jakoś specjalnie, jakoś wyszło godzinę malutko.
No. Nie jadłeś McDonalda?
Nie, właśnie, no nie.
Głodny jesteś?
Strasznie, jak powiedziałeś mi, powiem ci, że za mną chodzi dzisiaj kurczak. Już miałem sobie kupić kurczaka, wiesz, takiego z kurczakowni.
Tak. No.
A mówię, a nie. No i pes.
Jak? Zrobiłam małe zakupy takie świąteczne.
Fajo, to słyszałem, mówiłaś.
Patrz, jest barszczyk. Widzisz zakwas na barszczyk?
A to już się ugotowało, czy co?
Tak, no tylko jeszcze wiesz, musi...
A czemu to się nie syczy?
No bo to wyłączyłam już. Zostaw, zostaw. Nie, teraz nie, bo ci wybuchnie.
Syczało?
Jurek, ty już potrafiłeś otwierać to i myć potem sufit, nawet tutaj.
Co tam jest?
Zakwasik, proszę bardzo. Będziemy do niego codziennie...
Uuu, no barszczyk?
Tak, no, a zobacz, on jest taki posz, widzisz? Bo normalnie mówią, że recepturką, ale ja nie mam recepturki, więc dałam mu <laughs> Invisible.
No widzę. <laughs> No dobrze, przykryte. <laughs> Ważniejsze.
Podwójnie złożony ręcznik, więc podwójnie złożyłam ręcznik papierowy.
Po przyjściu do domu myjemy ręce. Tak.
Ja już w piżamce.
No właśnie.
Znaczy nie tutaj nie, tylko ten, na dole mam piżamkę. Dlatego jestem w szlafroczku, ale mam czerwone skarpetki z Rudolfem.
O nie. Naprawdę? Ta miarka mega fajna jest, co?
Tak, możesz ją umyć. Pozwalam ci.
Co to? A zgasło. A bo mamy taką...
To ono musi zamięknąć.
Nie wiem, czy było widać, ale zgasło tam światełko. Mamy taką kuchenkę, że jak się włącza kuchenkę, to się włącza też światełko w okapie. Tak samoczynnie.
Nie wiem, ja widziałem.
I potem, jak wiecie, jak się przestaje gotować
I sam się włącza też oka w ogóle jak paruje.
i sam się też włącza okap, ten wyciąg. To czasami bywa irytujące. A pamiętam, jak pierwszy raz się włączył, byłam... Gdzie ty byłeś? No nieważne, wiem, że ciebie nie było.
No.
Ja tutaj coś gotowałam i ten okap, jeszcze nie było frontów. I ten okap był jeszcze taki niepodłączony, także ta rura, wiesz, leżała tylko. Pamiętam, że on najpierw się włączył na takie mniejsze obroty, a ja tam stałam. No to wiecie, ciemno, tu jestem sama w domu, nagle mi się włącza okap. Jeszcze to był pierwszy raz, nie wiedziałam nawet, że ona się tak załączy. I potem po chwili drugi raz, pamiętam, że się włączył, bo już się dłużej gotowało, włączył się drugi raz na większy, na ten, wiecie, kolejny stopień i wywaliło mi tą rurę z okapu.
Bo nie zaczepiona jeszcze była.
Kot się tak przestraszył. Kot tu siedział taki. Duchy. Tak, duchy. <laughs> Ale ja też miałam ciepło, także wiecie, nie trzeba było temperatury podkręcać. <laughs> Nie, to jeszcze ciepło było wtedy.
No tak.
Dobra, wyjmujemy jedzonko.
Tak.
Chyba na zewnątrz to trzeba wynieść, żeby otworzyć to, nie?
Jak zawsze.
Gotowe, 40 minut w szybkowarze, bardzo szybko, bo w piekarniku to jednak, wiecie, a jest takie mięciutkie wszystko. Tylko gorące.
<laughs> No.
Ale odwraca się, patrzy, nie? Mięsko to po prostu odchodzi od kości.
To możemy zjeść, bo zaraz odejdę od zmysłów.
Wszystko jest... Patrz, jakie mięciusieńkie. Jaki miałeś stosunek jako dziecko do brukselki?
Nie pamiętam.
Ja wiem, że to było chyba jedyne, czego nie lubiłam.
Muszę zapytać moją mamę. Ja nie mam problemu z zielenią.
Trzeba wstawić zmywarkę dzisiaj. Ale... Ej, to jest dobre. Nie wiem, może po prostu dobrze to przyprawiłam.
Zmywarka jest w ogóle podłączona, czy nie?
Nie wiem. Pyszne. Mięciutkie naprawdę. Morris tam dziwne odgłosy wydaje. Morris dostał takiego, wiecie, cimkina na dłużej.
Nie, nie jest podłączona zmywarka.
Także moi drodzy, życzę wam udanego weekendu. Nasz myślę, że zapowiada się udany.
No, zależy.
Czemu?
Pewnej rzeczy, no.
Aha.
Czy będziemy mieli wyprawę na północ, czy nie. Może się okaże, że będziemy wycieczkę po samochód.
Mhm. Mhm.
Bo musimy go odebrać, ale dopiero będziemy wiedzieli pewnie w piątek, czy już rzeczywiście wszystko jest zrobione na tip-top.
Mhm. A czy piątek będzie fajny?
No myślę, że tak, no. Nie no, wiem, mamy jakiś zarysowany plan, gdzie mamy jechać do Londynu.
Mhm. Także w piątek, w sensie nasz piątek będzie w poniedziałek.
I myślę, że spędzimy sobie dzień jakoś, no. Tak.
Także moi drodzy, trzymajcie kciuki, żeby było fajnie. Kto oglądacie, to trzymajcie, żeby już było fajnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, także my się żegnamy i widzimy się w poniedziałek.
Tak!
Chciałam go złapać, a on uciekł.
Nie, ja tylko za chwilę.
<laughs> Dobra.
Tylko wpadam i wypadam.
No.
Jak starter. Zostałem zaktywowany.
<laughs> Czubek.
Chyba ty.
Czubek. Żebyś ty był taki, wiesz.
Chyba kończysz, to chodźmy jeść.
Trzymajcie się, do poniedziałku.
Pa!
Pa!